Centrum Nurkowe Tryton to największy ośrodek szkoleniowy na Pomorzu. Od ponad dwudziestu lat pomagamy Wam zaistnieć w podwodnej przestrzeni. Treningi pod opieką naszych instruktorów pomagają opanować technikę i sprzęt. Na zajęciach teoretycznych przekazujemy wiedzę na każdym poziomie zaawansowania. Wszystko po to, aby organizować dla Was zapierające dech w piersiach wyprawy, na których będziecie się czuć przede wszystkim bezpiecznie. Pasje i piękne wspomnienia pomagają budować przyjaźnie na całe życie. W każdej chwili służymy pomocą i wsparciem technicznym, a także szerokim asortymentem specjalistycznego sprzętu w naszym sklepie. Na terenie centrum działa profesjonalny serwis oferujący naprawy sprzętu, skafandrów i wszelkich akcesoriów nurkowych. Dysponujemy rozbudowanym magazynem wszystkiego, co jest potrzebne do zejścia pod wodę. Oferujemy wynajem, sprzedaż, wymiany i naprawy. Centrum Nurkowe Tryton powstało z pasji i tą pasją chcemy dzielić się z Tobą. Zapraszamy na wspólne treningi, szkolenia i wyprawy.